Dzień dobry, nazywam się Andrzej Cichocki i dzisiaj chcę przeprowadzić nas wszystkich przez temat planowania. Temat różnie rozumiany i bardzo szeroko. Można go rozumieć szerzej, można go rozumieć węziej, ale <laughs> ważne, żeby go zrozumieć. Po co jest plan, do czego służy, jak go zrobić i jak później sprawić, żeby ten plan wszedł w życie. Planowanie w dłuższym okresie jest bardzo istotne, ponieważ pozwala nam planować z wizją końca. To tak jak budowanie domu, czy planowanie imprezy, czy planowanie jakiegoś projektu, czy to inwestycyjnego, czy jakiegokolwiek innego. Kiedy planujemy, są jakieś konkretne działania, które powinniśmy podjąć. Jeżeli budujemy dom zgodnie z planem, na samym końcu wyjdzie dom zgodny z planem. Jeżeli z kolei plan sobie, a dom sobie, no to znaczy, że coś zawiodło. To znaczy, że albo plan był zbyt ogólny, zbyt mało szczegółów zawierał, a to oznacza, że dawna, dawał pewną możliwość na dowolność, na e, taką swoją radosną interpretację. No albo ktoś, kto realizował plan, realizował go po swojemu, a nie dobrze. A to jest różnica, bo każdą rzecz możemy zrobić albo dobrze, albo po swojemu. Jest również takie twierdzenie, i ja bardzo w nie wierzę, że wszystko, co powstaje, powstaje dwa razy. Pierwszy raz w naszej głowie, drugi raz w rzeczywistości. Właśnie temu wszystkiemu służy planowanie. Podstawową zasadą, która jest związana z planowaniem, jest po prostu planowanie z wizją końca. Jeżeli chcesz gdzieś dojść, to musisz wiedzieć gdzie. No bo jeżeli nie będziesz wiedział gdzie, dojdziesz obojętnie gdzie. A chyba nie o to chodzi. Jeżeli wiesz, jak twoje życie ma wyglądać, to będziesz podejmował działania i kroki takie, które prowadzą do takiego życia, jakie jest dla ciebie ważne. Jeżeli powiesz obojętnie mi, no to będziesz miał właśnie obojętnie mi. To życie będzie wyglądało totalnie przypadkowo i czasami będzie rzeczywiście zbieżne z tym, czego ty chcesz, czego pragniesz, ale czasami to pewnie zdarzy się dużo częściej, będzie bolesne. Więc planowanie jest istotne w naszym życiu i warto się temu przyjrzeć bardziej.
Dlaczego? Dlatego, że z planowaniem bardzo mocno związany jest czas. Czasu nigdy nie będziemy mieli więcej. To nie jest tak, że pójdę na rynek, dokupię sobie czasu i nagle sobie mogę wydłużyć realizację swoich celów, założeń, planów, być może zrobienie czegoś. Kochani, tak nie jest. Wiecie, kiedy rozmawiam coachując, mam takie pytanie, które lubię zadawać. To pytanie jest następujące. Co byś zrobił, gdybyś dowiedział się, że zostało ci trzydzieści dni życia? I w tym momencie y, bardzo różne odpowiedzi padają. Kobiety inaczej odpowiadają, mężczyźni również. Kobiety zwykle mówią, zrobiłabym coś dla ciebie, zaplanowałabym dla siebie jakiś wyjazd, być może zaplanowałabym dla siebie coś cudownego, o czym całe życie marzyłam. Jeżeli chodzi o mężczyzn, zwykle odpowiadają, przeprosiłbym tego lub tamtego, powiedziałbym temu albo tamtemu, czy tej lub tamtej, że ją kocham. Powiedziałbym komuś przepraszam. Ja wtedy zawsze mówię, słuchaj, to dlaczego tego nie zrobisz? Przecież nie wiesz, czy dzisiejszy dzień jest tym ostatnim. Skąd to możesz wiedzieć? Skąd my możemy wiedzieć, co będzie jutro? Nie możemy. I tu mogła, mógłby ktoś powiedzieć, a to po co planować, jak nie wiadomo, co będzie jutro? No właśnie po to, żeby być przygotowanym na jutro. Kochani, po to, żeby być przygotowanym na jutro. Jeżeli ktoś trenuje samoobronę, to nie po to, żeby od razu się bronić, ale żeby być przygotowanym w momencie, kiedy ktoś go zaatakuje. Więc jeżeli sobie założymy, że chcielibyśmy, żeby nasze życie w określony sposób wyglądało, warto zaplanować, co ma być na samym końcu, jak powinien jutrzejszy dzień wyglądać i kolejne dni. Ważne jest, żeby w tym planowaniu uwzględnić ważny element – kierunek. Kierunek jest niezwykle istotny. Jeżeli na przykład planujesz, masz jakiś cel swój i planujesz, że nie wiem, zrzucisz czterdzieści kilogramów wagi, zrzucisz trzydzieści kilogramów wagi, no to twoje plany powinny tylko i wyłącznie zmierzać i wspierać realizację planu. Jeżeli w planowaniu uwzględnisz osiem imprez, w tym cztery w fast foodach, no to niekoniecznie to jest zbieżne z tym, co chcesz osiągnąć. Tak naprawdę plany, cele i działania, które podejmujesz, są ze sobą w kontrze. Znoszą się. A jak się znoszą, to tak, albo planowanie jest nieefektywne, albo działania są nieefektywne, ale coś jest nieefektywne w tym całym procesie planowania i budowania.
To dotyczy każdego aspektu. To dotyczy aspektu biznesowego, to dotyczy aspektu życiowego. Więc jak robić plany? Warto się zastanowić. Na pewno wiemy, że powinna być wizja końca, czyli powinniśmy wiedzieć, co ma być na końcu. Druga pozycja to na pewno działania i te elementy, które planujemy w całym procesie, powinny się wspierać, a nie znosić. Inaczej nie ma sensu. Inaczej znaczy, że planowanie jest złe. Inaczej oznacza, że od razu zakładamy, że tracimy czas. Więc wzmacniamy nasze działania i ukierunkowujemy na cel, który został określony wcześniej. To mamy już dwa punkty. Trzeci punkt, jak planować. Czy te plany powinny być szczegółowe, czy powinny być ogólne? Jakie one powinny być? A to zależy. To zależy, w jakiej perspektywie do nich podchodzimy, czyli to zależy znowu od czasu. To też zależy, czy już mamy je skonkretyzowane. Ale na pewno powinny zawierać maksymalnie dużo szczegółów. Jeżeli nie wszystkie, to dużo. Jeżeli nie wiemy, co to jest dużo, no to trzeba się zastanowić, wytężyć i tak naprawdę odpowiedzieć sobie samemu, jakbym chciał, żeby to wyglądało, jakbym chciał, żeby to było. I teraz to, co powiem, jest bardzo, bardzo ważne. Takie uszczegółowienie naszego planu pozwala nam zastosować jedną bardzo ważną technikę, która bardzo mocno wpływa na realizację naszego planu, a mianowicie przepuszczenie celu czy też naszego planu przez zmysły. Przez zmysły. Jeżeli wiem, co chcę osiągnąć i potrafię sobie to wyobrazić, potrafię to wyczuć, dotknąć, wyobrazić sobie, usłyszeć, czyli przepuścić przez zmysły, którymi dysponuję, wtedy z automatu mocniej to osadzam w sobie. A jeżeli to jest mocniej osadzone we mnie, to to bardziej żyje. To w sytuacjach, kiedy jakikolwiek impuls jest zbieżny z moim celem, czy z moim planem, to nagle okazuje się, że to coś ożywa, że to coś nabiera energii. I właśnie o to chodzi, żeby nasze plany i cele do osiągnięcia, które są na samym końcu, były żywe, nie były zwykłą kartką papieru czy zapisem w komputerze, czy w jakimś innym nośniku pamięci. To nie ma sensu. Więc podsumowując tych kilka kroków, po pierwsze muszą być plany jakie? No właśnie jakie?
Hmm. Plany muszą być własne, nasze, z wizją końca, ukierunkowane. Wszystkie działania, które podejmujemy, powinny zmierzać w kierunku realizacji planu i powinny być w miarę szczegółowe. Im więcej szczegółów, tym lepiej. Dlaczego? Dlatego, że możemy przepuszczać je przez zmysły. Po prostu. Te plany nasze są umieszczone w jakimś czasie, w jakiejś rzeczywistości, w czymś, co nas otacza. No i teraz, co to konkretnie znaczy? No to znaczy, że jeżeli mam coś zrobić dzisiaj, to mam to zrobić dzisiaj. Jeżeli mam to zrobić teraz, to mam to zrobić teraz. Nie jutro, nie pojutrze, dzisiaj, teraz. To są konkretne, precyzyjne określenia, najlepiej jeszcze godzinowo oznaczone. Jeżeli mam na coś poświęcić ileś czasu, to muszę wskazać ile. Dlaczego? Dlatego, że wtedy wiem, czy realizacja planu u mnie rzeczywiście jest realizacją, czy jest tylko czymś, co figuruje jako sztuka, którą odhaczę, nie posuwając się do przodu. Bo przecież nie chodzi o to, żeby usiąść do jakiegoś działania i przerwać je w połowie. Żeby je zrealizować, zrobić, potrzebuję określoną jednostkę czasu. I tu są oczywiście różne szkoły, natomiast ja jestem przekonany, że to, co Peter Drucker mówił, rzeczywiście działa. Sprawdziłem to na sobie, sprawdziłem to pracując z innymi ludźmi. Mianowicie chodzi o to, żeby kumulować większe jednostki czasu po to, żeby można było coś zrobić. Więc jeżeli planujemy jakieś czynności, które mają charakter koncepcyjny, które mają charakter strategiczny, są ważne dla nas, nie rozbijajmy tego na pięć czy dziesięć sesji, piętnasto czy dwudziestominutowych. Zróbmy jedną czy dwie sesje dwugodzinne. To znacznie pomaga w tym, żeby nie stracić jakby tego follow, żeby nie stracić tego czegoś, co utrzymuje jakiś ciąg logiczny, sposób myślenia. Nie musimy się odrywać, nie musimy przerywać, nie musimy wracać do miejsca, w którym zakończyliśmy, bo jednostka czasowa dwugodzinna wystarcza na przepracowanie danego zdarzenia. To jest też oszczędność czasu, bo tak naprawdę jeżeli robimy inaczej, jeżeli przerywamy to, to okazuje się, że tracimy czas, ponieważ nasz mózg potrzebuje około od piętnastu do dwudziestu minut na powrót do toku, do tego follow, który był przed przerwaniem danej pracy. Więc jeżeli dzisiaj coś robię, piętnaście minut i jutro piętnaście minut, to tak naprawdę, żeby wejść w te piętnaście minut, żeby zacząć w miejscu, w którym tu skończyłem, potrzebuję dodatkowe właśnie piętnaście minut. A to jest strata czasu.
Kolejna rzecz, która jest związana z planowaniem i z realizacją planów, to jest zarządzanie środowiskiem. Może nam się wydawać to śmieszne, jak zarządzić środowiskiem, ale kochani, to jest niezwykle istotne. Jeżeli siadam do czegoś, zaplanowałem pracę koncepcyjną, zaplanowałem bycie z dzieckiem, zaplanowałem cudowny czas z żoną, cokolwiek zaplanowałem, co jest dla mnie ważne, zarządźmy środowiskiem. Co to znaczy? Zróbmy to, co zaplanowaliśmy. Nie odrywajmy się, nie bierzmy w tym czasie czterdziestu ośmiu telefonów, dwudziestu pięciu maili, czy y, trzeba ileś razy przeskrolować nasze social media. Wtedy to jest nieefektywne, wtedy tak naprawdę nic nie robimy porządnie. Y, social media przelecimy, y, żoną się zajmiemy średnio, czy dzieckiem, pracę, którą mieliśmy zrobić, y, no też zrobimy średnio, albo na to wszystko będziemy potrzebowali dużo więcej czasu. A pamiętajmy, że czas jest zasobem, którego nigdy nie będziemy mieli więcej. Czasu nie możemy dokupić, możemy go albo marnować, albo wykorzystywać. Więc planowanie ma znaczenie. To kolejny element związany z planowaniem. I to, co uważam jest clue w planowaniu, to to, żeby być gotowym zapłacić cenę za realizację planu. Kochani, jeżeli planujemy, że będziemy chodzili pięć razy w tygodniu na siłownię, a nigdy tego nie robiliśmy, ja nie mówię, że to nie jest możliwe, to jest możliwe, tylko czy jestem gotowy zapłacić za to cenę? Cenę w postaci być może wcześniejszego wstawania, być może jakichś innych wyrzeczeń, być może rezygnacji z czegoś, czy to snu, czy innego zajęcia, czy jestem gotowy zapłacić cenę? Bo jeżeli planuję, a od samego początku wiem, że pewnie mi to się nie uda, pewnie tego nie zrobię, pewnie będzie milion powodów, dla których ten plan nie wypali, no to po co planować? To jest strata czasu. Planując, musisz wierzyć i być przekonany co do tego, że jesteś gotowy zapłacić cenę za realizację tego planu. Zawsze jest jakaś cena. Nigdy nie jest tak, że coś odbywa się bez żadnych kosztów. Zawsze jest jakiś koszt alternatywny. Bez względu na to, czy to dotyczy naszego życia rodzinnego czy biznesowego, zawsze jest jakiś koszt. Jeżeli coś chcemy w naszym planowaniu ująć i chcemy to zrealizować, no to z czegoś innego musimy zrezygnować. Z czego? Ktoś by spytał. No to zależy od priorytetów. Ja uwielbiam, to jest stara historia, często opowiadana, nawet ostatnio ktoś przysłał mi w es em esie o profesorze, który wykładał na uniwersytecie. Ten profesor wziął słój, miał różne kamienie różnej wielkości, miał duże kamienie, mniejsze i piasek. I tak naprawdę zadał studentom pytanie, Jak najlepiej poukładać, żeby jak najwięcej się zmieściło. Teorie były różne. Niektórzy zaczynali od piasku, inni od kamieni, mniejszych, większych. To jest doskonały obraz tego, jak powinniśmy planować, jeżeli chodzi o wykorzystanie czasu. Tak naprawdę do takiego słoika zmieści się najwięcej, kiedy zaczniemy od dużych kamieni. Duże kamienie, jeżeli umieścimy, to wtedy te mniejsze też się zmieszczą, bo one powpadają między duże kamienie. Pomiędzy te mniejsze kamienie zmieści się piasek. Ktoś by mógł powiedzieć, tu już nic więcej nie wejdzie. Wejdzie, jeszcze można wodę wlać. Natomiast jak zrobimy to odwrotnie, to niekoniecznie tak się zadzieje. No bo jeżeli zrobimy odwrotnie i nawalimy piasku, no to nagle okazuje się, że mniejszych kamieni i dużych wchodzi znacznie mniej. A co to znacza, znaczy w naszym planowaniu? Dokładnie to, co w tym słoiku. Jeżeli wrzucisz czegoś małego dużo, to nie masz miejsca na coś dużego. I kochani, jeżeli my w naszym kalendarzu, w naszych planach, planerach, jak zwał, tak zwał, organizerach, wrzucimy mnóstwo rzeczy, które tak naprawdę ilościowo mogą być imponujące, ale jeżeli chodzi o wagę ich, to tak naprawdę w ogóle nie zmieniają naszego życia. Tyle, że zabierają czas, a my mamy poczucie, że coś zrobiliśmy, że działaliśmy zgodnie z planem. Tylko po co taki plan, jak on nie zmienia naszego życia? Po co plan, który jest tylko i wyłącznie hasłem, nie wpływającym na to, co jest wokół nas? Natomiast jeżeli wrzucimy duże rzeczy i te duże zrealizujemy, o, to się sytuacja zmienia. To wtedy nagle okazuje się, że coś, co zrobiłem dużego, rzeczywiście przesuwa mnie w kierunku mojego celu, mojej realizacji, czegoś, co sobie wymarzyłem, zaplanowałem. Wtedy rzeczywiście życie się zmienia. Istotne rzeczy powinny być pierwsze. Ja mam taką swoją praktykę, jak planuję tydzień, bo robię zawsze audyt tygodnia sobie w piątek lub w sobotę i tego samego dnia, kiedy robię audyt, czyli sprawdzam, jak wywiązałem się z tygodnia wcześniejszego, no, planuję tydzień najbliższy. Zawsze zaczynam od dużych rzeczy. Wpisuję to, co jest ważne. Nie wiem, jeżeli to są jakieś ważne spotkania, szkolenia, być może ważna praca koncepcyjna, być może jakiś Zoom, wpisuję to. I dopiero później uzupełniam sprawami drobnymi. Teraz jeszcze tę metodę rozszerzyłem, więc wpisuję tak naprawdę tylko i wyłącznie duże rzeczy. Duże rzeczy. I robię to w piątek, w sobotę.
Natomiast mam taką adnotację w swoim kalendarzu i ta adnotacja jest między godziną dwudziestą drugą a dwudziestą drugą trzydzieści i tam jest napisane szczegółowo zaplanuj dzień następny. Wiecie, ja wtedy siadam i rzeczywiście mam już te duże rzeczy, czyli mam ten kręgosłup i patrzę, co mogę dołożyć do tego, żeby wspierało realizację tych dużych rzeczy. Żeby to było pomocne, żeby to było logistycznie powiązane, żeby na przykład nie okazało się, że wrzuciłem ileś małych rzeczy i te małe rzeczy są związane z tym, że muszę jechać na drugi koniec Warszawy albo jeszcze gdzieś dalej. Po co? Po co? I to mi działa. To naprawdę działa. Uważam, że w moim przypadku jest to w tym momencie najlepsze rozwiązanie. Mam kilka dużych rzeczy. Dla mnie dużą rzeczą jest trening, dla mnie dużą rzeczą jest praca w określonych tematach. Natomiast inne rzeczy się pojawiają. Skoro one się pojawiają, no to to ja decyduję, gdzie je umieszczę. Czy umieszczę już jutro, czy może na następny jeszcze i kolejne dni. Dlaczego sobie mogę na to pozwolić? Dlatego, że duże rzeczy już są. Duże rzeczy bardzo rzadko spadają z księżyca. One zwykle są związane z jakimś procesem, z jakimś czasem. A nawet jeżeli nam coś się zwali nagle, duża rzecz z księżyca, to właśnie dlatego, że w kalendarzu mam tylko duże rzeczy, mam jeszcze przestrzeń, żeby coś dołożyć. Nie muszę kombinować. I takie planowanie właśnie wieczorne dnia następnego w moim przypadku doskonale się sprawdza. Być może nie każdy chciałby tak, nie każdy chciałby codziennie siadać do planowania, uważa, że raz w tygodniu wystarczy. Nie ma problemu, jeżeli to w waszym przypadku działa, tak róbcie. W moim przypadku testowałem bardzo różne narzędzia, pracowałem i z takimi narzędziami typowo diagnostycznymi i takimi, które pomagają zarządzać, jak na przykład Nozbe. I wiem, że taka metoda, którą mam obecnie, najlepiej sprawdza się w moim przypadku. Czyli duże rzeczy, przestrzeń w kalendarzu i każdego dnia wieczorem analizuję i uzupełniam kalendarz. To mi zabiera tak naprawdę dziesięć piętnaście minut. Mam przeznaczone pół godziny, żeby nie było jakiejś wtopy. Ale dziesięć piętnaście minut wystarczy, bo ileż tych rzeczy nam się pojawi nowych. Więc gdybyśmy mieli teraz zebrać to wszystko, kochani, w jedną całość, to po pierwsze, kiedy siadamy do planowania, to planujmy z wizją końca. Wiedzmy, co ma być, co jest naszym celem, co ma być na samym końcu. Dlaczego? Dlatego, że wtedy będziemy potrafili zarządzić środowiskiem, czyli dokonywać wyboru między czynnościami, które zbliżają nas do realizacji celu, a tymi, które nas od niego oddalają albo nic nie robią na drodze do celu.
Starajmy się ten, nasze plany robić maksymalnie szczegółowo. Dlaczego? Dlatego, że potrafimy sobie wtedy je przepuścić przez zmysły. To jest bardzo ważne, ponieważ głębiej się w nas osadza i lepiej, że tak powiem, pomaga nam wyłapywać impulsy czy sytuacje, które pojawiają się wokół nas, które są zbieżne z realizacją celu. To mega ważne. To wszystko jest osadzone w czasie, więc czas wykorzystujmy, a nie traćmy. To, co jest kolejnym punktem związanym z planowaniem, to gotowość do tego, żeby zrealizować to, co zaplanowaliśmy. Jeżeli nie jesteś gotowy, to nie rób. To w ogóle nie planuj, bo to jest strata czasu. No i tutaj doszliśmy do momentu, jak planować. Zaczynać od rzeczy największych. Te rzeczy największe pozwolą nam przesuwać się we właściwym kierunku. Rzeczy małe będą tylko zapychaczami i tak naprawdę nic nie zmienią w naszym życiu. To wiecie, to tak jakbyście zaczynali budowę domu nie od fundamentów, tylko od okien. No to się rozleci, to się nie da. Okna są ważne, pewnie, że są ważne. No tylko, że ten dom musi gdzieś stać. Więc zaczynamy budowę domu od rzeczy dużych. Nie od tego, jak wygląda mebel, tylko najpierw od tego, jak wygląda dom. Całą resztę sobie wyobrażamy. Zobaczcie, ile frajdy mamy, jeżeli ubezpie- <laughs> ubezpieczamy, jeżeli meblujemy coś, jeżeli tworzymy. Coś ma taki wymiar realny, można to dotknąć, zobaczyć. Jak potrafimy sobie to wyobrazić. Zobaczcie, jak potrafimy sobie wyobrazić, jeżeli mamy jakieś pragnienie, nie wiem, kupna samochodu, jakiegoś ubrania. Widzimy to z detalami i to nas nakręca. To wywołuje u nas pragnienie posiadania czegoś. A teraz wyobraźmy sobie, gdybyśmy potrafili dokładnie w taki sam sposób zachować się w przypadku planów. Ja wiem, że plan może nie brzmi sexy, że to nie jest coś takiego jak fajny ciuch, nie wiem, samochód czy coś innego, bo tam to jest od razu namacalne i nagroda przychodzi w momencie, kiedy to jest. Tu droga jest dłuższa, ale spróbujmy. Spróbujmy zaplanować detale, szczegóły po to, żeby zobaczyć, jak bardzo nam to pomoże w realizacji tego celu, bo wiecie, planować po to, żeby planować, po to, żeby powiedzieć, o, mam plan, to nic nie znaczy. Co to znaczy? To znaczy, że masz plan. Ale mam plan, który zrealizuję, który wiem, jak zrealizować, który we mnie żyje, jest prawdziwy, no to już jest zupełnie inna sprawa. Więc planujmy z gotowością realizację go. Planujmy opierając się o priorytety. Planujmy w taki sposób, jakby wiedział dokładnie, co ma nastąpić. I nie odkładajmy tego na kiedyś, bo jutro jest terminem, który nigdy może nie nadejść, więc nie ma co odkładać. Planujmy z wizją końca po to, żeby wiedzieć, jak to coś ma wyglądać. I teraz Gdybyśmy to wszystko zastosowali do naszego życia. Przecież każdy z nas chciałby mieć szczęśliwą rodzinę, być zdrowy, <laughs> zarabiać pieniądze, mieć spokój, szczęście, pewnie jeździć kilka razy do roku. To wszystko to jest nasze życie. Tylko my bardzo często wyrywamy elementy z tego życia i je planujemy. I okazuje się, że wyrwanie elementu fajne wakacje na przykład powoduje, że rzeczywiście te wakacje będą fajne, ale jak to ma się do całej reszty? Być może kosztem tego, że są fajne wakacje, musimy ponieść jakieś bardzo konkretne wyrzeczenia. Może coś dotkliwego się wydarzy, może źle żeśmy zabudżetowali, może to będzie rodziło jakieś poważne konsekwencje finansowe. I właśnie dlatego, że planujemy wyrywkowo, a nie całościowo, trudno jest nam złapać taką stabilizację i szczęście. Gdybyśmy potrafili spojrzeć szerzej, jak moje życie chce wyglądać, jakbym chciał, żeby ono wyglądało, ono ma być takie i takie, w takim wieku ma być to tak i tak. I rzeczywiście tym czymś sobie operuję w swojej głowie, w swoim sercu, to zaczynam podejmować takie działania, które właśnie w tym kierunku prowadzą. I do tego całościowo. Wcale nie musi być wtedy tak, że żeby pojechać na wakacje, super, wakacje życia, to muszę wziąć kredyt albo muszę przez kolejne lata po prostu nic nie mieć. Być może wystarczy tylko przesunąć to w czasie. To jest myślenie takie trochę szersze. Takie, w biznesie można by powiedzieć, że to jest takie general view albo myślenie strategiczne. Obejmowanie całości i powiązań między poszczególnymi elementami. Ale nasze życie takie jest. Nasze życie takie jest. I kochani, im bardziej świadomie będziemy do tego podchodzili, im będziemy starali się zauważyć więcej rzeczy. Im będziemy bardziej trenowali się w planowaniu naszego życia, tym te plany będą lepsze i ich realizacja będzie rzeczywistością, a nie tylko chceniem. <laughs> A to duża różnica. Jeżeli to będzie nasza rzeczywistość, to nagle okazuje się, że możemy to, możemy tamto i dostajemy skrzydeł. Jesteśmy gotowi na coraz bardziej odważne plany, na coraz bardziej zuchwałe plany, na marzenia naszego życia i plany, jak je zrealizować. Ale tylko wtedy, kiedy działamy. Nie tylko wtedy, kiedy myślimy. To, to, że coś powstanie na papierze, to nic nie znaczy. Jeżeli powstanie w życiu, czyli powstanie dwa razy, wtedy to ma wagę. Pierwszy raz w naszej wyobraźni, w naszym sercu, a drugi raz w realu.
Tego właśnie Wam życzę. Życzę Wam tego, żebyście planowali, a Wasze plany były planami, które są realizowane, planami, które zmieniają Wasze życie. A cel, który jest na końcu, żeby był jak najbardziej wyraźny, jak najbardziej widoczny, bo zarówno cel, jak i plan, sposób jego realizacji, droga do tego celu powinny być szczegółowe, dlatego, żeby to przepuszczać przez nas, przez nasze zmysły. Wtedy realizacja jest dużo prostsza. Następny podcast, czy być może wywiad wideo, będzie o budowaniu życia. Dzisiaj mówimy o planowaniu, następny będzie o budowaniu. Gdybyście mieli jakieś pytania, bardzo chętnie na nie odpowiem. Gdybyście mieli pomysł na jakiś temat, bardzo chętnie go poruszę. Napiszcie po prostu pod tym podcastem. Napiszcie swoje komentarze, uwagi, dajcie informacje, co Wam się podobało, co Wam się nie podobało. A ja Wam życzę wspaniałości i do następnego spotkania.